Witam Państwa. Mamy kwiecień i mnóstwo pracy przy naszych bylinach. Możemy je przesadzać, rozmnażać. Ja dzisiaj, dzisiaj zajmę się liliowcami. Mam tu taki okaz, który chciałabym przesadzić na nową rabatę kwiatową. O, proszę zobaczyć, w jakich on tu trudnych warunkach bytuje. To pokazuje, jak mało wymagająca jest to roślina. Jedna chyba z najłatwiejszych w uprawie. Nie zagrozi jej ani perz, ani pokrzywa. Mówi się, że to jest roślina dla leniwych ogrodników, chociaż ja wolę e, wersję, że są to kwiaty dla zapracowanych. Jak Państwo widzicie, nie wymaga wielu zabiegów pielęgnacyjnych. W zasadzie wszędzie, gdzie posadzimy, będą rosły, zarówno w miejscach suchych, jak i wilgotnych. W wielu poradnikach możemy przeczytać, że liliowce lubią wilgoć, ale nie znoszą, gdy są zalewane. W jeszcze innych są wymieniane wśród roślin, które na tereny podmokłe. No ten mój rośnie w wodzie i daje sobie radę. Do tej pory ładnie kwitł, nie chorował. No i to jest na plus tej rośliny, że rzadko jest atakowana przez szkodniki i rzadko choruje. Przy rozsadzaniu pamiętajmy o tym, że liliowiec potrzebuje dużo miejsca. Tą sadzonkę ja dostałam z jednym listkiem. Teraz zaczyna się trzeci rok, jak go posiadam. I proszę zobaczyć, ile zajmuje miejsca. Weźmy to pod uwagę, planując nowe nasadzenia. No cóż, ja teraz się biorę za, za wykopywanie.
Ile wody.
A jakie odgłosy z bagien. No, przez tą wodę ciężko go stąd wyciągnąć, ale damy radę. No to jest naprawdę wytrzymała roślina. Żyje sobie w takiej wodzie i daje radę. No dlatego y, sadzi się go nad na przykład oczkami wodnymi albo innymi zbiornikami.
Gdy mamy już wykopaną roślinę, pozostaje nam podzielić ją na sadzonki. Zróbmy to ostrym nożem. Z takiej jednej rośliny możemy pozyskać naprawdę wiele sadzonek. Sadzonki możemy przygotować naprawdę różne. Taka pojedyncza sadzonka w bardzo szybkim czasie się rozrośnie. Możemy też sadzić takie troszeczkę większe, grubsze. Zależy, jaki efekt chcemy uzyskać. Pamiętajmy o tym, żeby sadzić się gdzieś w odległości pół metra, bo naprawdę w bardzo szybkim tempie one nam się rozrosną, zajmą dużo miejsca. A jeśli będą miały takie miejsce do rozsadzania, do wzrostu, no to będą zdrowsze. Tak, zanim zasadzimy, wykopmy dołek tak dwadzieścia trzydzieści centymetrów. Na dno możemy wsypać dobrej ziemi kompostowej. Jak, jak wsadzamy? Jak widzimy połączenie się z korzeniem i wychodzi łodyżka, to tak do dwóch centymetrów. Tak, tak, tak głęboko. Głębiej nie ma sensu, dlatego że może na tym ucierpieć po prostu kwitnienie. O, ziemię dobrze przy roślinie uklepmy. O, i ona będzie sobie tutaj rosła. Gdy mamy bardzo długi korzeń, no to przytnijmy go, tak żeby do piętnastu centymetrów miał. Śmiało obcinamy, bo po co on ma być taki długi. No i, i po prostu wkładamy w ziemię i przysypujemy. Posadzoną roślinę podlejmy. A zanim się ukorzeni, dbajmy, by miała ziemię wilgotną. Od kwietnia do czerwca liliowiec rośnie intensywnie i wytwarza pąki i wtedy ma bardzo duże zapotrzebowanie na wodę. Także pamiętajmy o tym.
No tutaj na spodzie widoczne są kartony. Grządkę zrobiłam metodą no dig, to znaczy bez przekopywania. Na, nie, na nieprzekopaną glebę dałam kartony i na to dopiero ziemię. Jak y, zaplanowałam tam, y, tą rabatę? Otóż obok posadziłam bergenię sercowatą. Ona ma ładne, rozłożyste liście, więc będzie pasować, kontrastować swoją, swoim wyglądem. Tutaj z kolei rozchodnik okazały. On będzie ozdabiał rabatę głównie jesienią, kiedy będzie miał kwiaty. A tu na pierwszym planie umieściłam dąbrówkę rozłogową. Ona tutaj fajnie się rozrośnie i zasłoni ziemię. A z kolei tam na dalszym planie, na końcu, planuję zas- zasiać trawę, zasiać, zasadzić trawę pampos- pampasową. Wysiałam już do doniczek i czekam, aż wykiełkuje. Jeśli mi się uda ta uprawa, to wtedy wysadzę. Zobaczymy, czy to się uda. Jakie stanowisko jest najlepsze dla liliowców? No musimy zastanowić się, na czym nam zależy. Gdy chcemy cieszyć się pięknymi kwiatami, no to posadźmy go w miejscu słonecznym. Z kolei gdy chcemy zagospodarować miejsce w cieniu, też się nadaje, gdyż nie będą może okazałe, okazale kwitły, ale uroku dodadzą liście, które układają się niczym zielona fontanna. Mimo że liliowce są rośliny długowieczne, mogą na jednym stanowisku być dwadzieścia trzydzieści lat, to kiedy widzimy, że roślina przestaje rozwijać kwiaty albo kwitnie słabo, to koniecznie wykopmy i podzielmy, zyskamy ładniejszy okaz. No, aby dłużej cieszyły nas swoim wyglądem, to w drugim roku po posadzeniu, maj, najpóźniej czerwiec, dobrze zasilić kompostem, gnojówką roślinną. Na koniec dobrze jest wyściółkować koło liliowców grubą warstwą kory. W jakim celu? Dlatego, że mimo że liliowiec jest odporną rośliną, znosi suszę, to jednak jak go przesadzimy, jest młodą roślinką, jeszcze nie ma rozwiniętych korzeni, potrzebuje dużo wilgoci. Dlatego przysypanie kory pozwoli nam utrzymać wilgoć w podłożu. Zróbmy to zwłaszcza na stanowiskach suchych.
Życzę Państwu powodzenia w uprawie i zachęcam do uprawy tych pięknych, cudownych kwiatów.